Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora, to jest kolejny trzydziesty dziewiąty odcinek już z gry Risen dwa Mroczne Wody. Jesteśmy z powrotem na Takarikui. Stoimy przed obozem piratów, ale mamy tutaj towarzysza naszego gnoma Jafara. Przywitaj się, Jafar.
Dzień dobry, widzowie Bory.
Co ja pierdolę. Dobra, wchodzimy. <laughs> Zobaczymy, co tutaj nam teraz przyniesie. Kurde, tu są te działa, ja nie mogę tego... Ten mi chyba nic nowego nie powie. W ogóle po co ja tutaj z Jafarem idę?
Ja już nie będę nosił wody.
No wiem, bo jesteś nosi wodą, ale już w sumie obecnie nie. Spróbuję jeszcze z dwa razy, z trzy razy może strzelić, ale nic mi to nie da. Kurde, jak to rozwalić? Powiedzcie mi. Napiszcie mi w komentarzach, jak to mam rozwalić, jeśli wiecie. Bo ja nie mam zielonego pojęcia. Już kiedyś w to napierdzielałem, teraz też napierdzielam i dalej nic. Teoretycznie niby, że jest otwarte, ale coś tam takiego... No dobra, przejdę się tam, zobaczymy. Ale nie otwarłem, nie wierzę w to. Erwin, coś ci się pomyliło, ja teraz biegam. Na shift jak, jak trzymam, to wtedy idę, widzisz? Czyli biegnę teraz. No i dalej to jest zamknięte. O nie, otwarłem! O fuck! Otwarłem! Ho, ho, ho! To nie piszcie, dobra, już wiem, otwarłem. Jafar, idziesz? Tylko pomóż mi, aby co? Nie, ja tu chyba jeszcze nie byłem. Zapiszę sobie, tak na wszelki wielki wypadek. Na teście. Miecz w dłoń i schodzimy. Ja tu jeszcze nie byłem. O, mówiłem, że nie byłem? Już ktoś do mnie. Jafar, spieprzaj, ty głupi jesteś. Niech sobie wyjdzie jeden za nami. Pokonamy sobie jednego. Chodź, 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 gdzie ty? Gdzie ty? Tutaj do mnie wracaj. O, twój kolega wraca, to fajnie. Bardzo mnie to cieszy.
Jafar, teraz przesuń się. Mężczyźni walczą. Nie powinno być problemu chyba. Czekaj. Strzelę mu prosto w oczy. A, zabiera mi. Jafar mi w ogóle coś pomaga? Aż taki łatwy to on nie jest jednak, no ale dobra. Co ty tam masz? Poza włócznią. Nic. Jafar, wszystko w porządku? O właśnie, on mógł coś już mu wziąć.
Znalazłeś już coś specjalnego?
Wiele znajdziek, ale nie ma aurikulki.
A zaś aurikulki.
Może następnym razem.
No kurwa!
Nie klnij, bo cię Bozia opierdoli. Daj wszystko, co zebrałeś.
Daj mi wszystko, co zebrałeś.
Wziąłeś mu coś?
Skoro Mata mówi...
Nic nie ma. Dobra, dobra. To idziemy sobie po tego drugiego. Panocka z włócznią. Chyba tu już nic nie będzie, nie? Dobra. Strzał w łeb. A, Jafar mi pomaga, super. Pewnie niewiele, ale zawsze coś. O, tego mi się udało łatwiej go. Przeszukamy tutaj wszystko. Guzik. <laughs> Haha, no dobra. Anna Guzik. Anna Guzik jest na ścianie, widzicie to? Tu nie ma jakiegoś guzika następnego? No dobra. Aż się boję, co tam będzie, więc sobie zapiszę kolejny raz. Ja tak mam często. Dobra, guzik. Od razu sobie miecz wyciągnijmy. Coś tam mi przeszło, albo mi się wydawało. Widziałem, no, mówiłem. To jest gul. O ile dobrze pamiętam, to jest gul. Lecisz już do mnie, czy nie? No, niech mnie już zauważy. Dobrze. Nie, nie widzi mnie jeszcze. Kurde, jeden tam jest, czy nie jeden? Mam nadzieję, że jeden. Spacja! Coś mnie tak zmasakrował. Dobra, strzał. Jafar, pomagaj, pomagaj mi! Nie, nie będzie problemu. Nie będzie z gulem problemu. Dostałem szpona. Czapka błazna? Co to jest? Sarkofag. Dobra, otwórzmy sobie sarkofag. Co my tu mamy? Kolczyk łotra, który już chyba posiadam. Podłe sztuczki pięć, esencja duszy oraz pięćdziesiąt sztuk złota. No niewiele. Nie ma tutaj kolejnego guzika. No dobra, a jak teraz wezmę bożka? Jakaś pułapka. Jakaś pułapka. Dobra, wracamy. Jafar, uważaj. Spacja. Co tam na dole było? Gule. Zejść tam czy nie zejść?
Coś mi mówi, żebym tam zszedł, jak myślicie? No dobra, zrobimy zapis gry i zejdę tam. Czemu nie? Mam nadzieję, że tylko jeden gul tu jest. O nie, bo już widzę drugiego. O nie, będzie po mnie, będzie po mnie. Ten drugi, żeby mi się tylko nie doczepił, to będzie dobrze. Chyba. A, weź, weź, że go ładuj. Nie mam szans. Strzał. Nie mam szans raczej. Ale się nie poddam. Dorwie mnie, bo pod ścianą jestem. Do kogo ja ładuję w ogóle? Oj, on przegrał? Chyba go dorwałem. Chyba tak. Ale patrzcie, prawie w ostatniej chwili. No dobra, dwa gule pokonane. I co tu mamy dalej? Aż się boję. Tam jest jakieś wyjście, ale poczekajmy, niech nam energia się odnowi. Jafar, rzuć jaką linę. Co tam było? Jafar? No, Jafar. Jafar, rzucaj linę. <laughs> Nie mamy raczej co na linę liczyć. Od Jafara. Dobra, zaraz do was wrócę, tylko się ta energia troszkę doładuje. No dobra, ciśniemy do przodu, zobaczymy, co tam mamy. Miecz w dłoń. A tu jeb, trzy gule i Bora leży. Tam coś jest. Chyba. Co to jest? Dźwignia. Ale na razie tam pójdę bez uruchamiania tej dźwigni. Nie, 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 dobra. Wszystko jasne. Dźwignia musi być uruchomiona. Tam się otworzą te drzwi, tylko co za nich... Jafar! Cześć, Matole! No i dobra. Czyli możemy stąd wyjść. Dwa gule pokonane przy okazji. Tak w ramach bonusu gratisu oraz premii. <laughs> Idziemy do tych piratów. Trzeba się przespać, bo tu już ciemno się robi. Żarty się skończyły. No, tam jakiś opar mgielny po lewej stronie. Macie tu jakieś łóżko w tym waszym, w waszej pakamerze za balisadą? Chyba macie. Nie ma tam nic drugiego do rozwalenia? Nie ma.
Mam nadzieję, że skorzystam z łóżka, zanim pójdę do piratów. Skrzynia, pusto, no przecież oczywista, oczywistość, że pusto.
Już się tu nie widzę.
Co? Tam już masz opędzlowane, chłopce, wszystko. To już jest dawno nieaktualne od wczoraj. Szukamy łóżka. Tutaj chałupy były, więc tutaj na pewno będzie... O, już widzę. A ty jesteś nosi wodą? Co takiego laga zrobiłem?
Cholera, czy właśnie po to walczyłem?
No tak. I tak ci wchodzę na chatę i tak. I korzystam z łóżka i śpię do następnego poranka.
Głupiec, koniec tych wygłupów!
A, bujaj się. Dobra, koniec wykupu, to wychodzę i tak masz chałupę już spędzlowaną.
Wpadasz na chwilkę, tak?
No, na chwilkę. Teraz chcę z tą pogadać. Eee, zacznij ostrzał floty. Co to jest? O kurde. Dobra, pokaż co masz.
Pokaż, co masz.
Potrzebujesz amunicji?
Nie wiem co potrzebuję, nie wiem co tam masz. Schemat bliźniaków to ja chyba mam od ciebie. Beczka prochu. Eee, kupię sobie powiedzmy. Bombę, chyba mam bomby. Zaraz to sp- no, beczki prochu też miałem. Dobra, na razie mu nic nie będę sprzedawał. Wejdźmy sobie. Naucz mnie czegoś o pistoletach.
Pokażesz mi, jak zrobić pistolet?
Chyba mogę, mały.
Mały? Chcesz w ryj? Eee, lepszy strzelec?
To kiepski pomysł.
Nic z tego. No dobra, czyli powrót, ale to mnie interesuje. Co on to ma? Ostrzał.
Chcę spróbować ostrzelać flotę.
No dobra, przygotuj się. Uważaj, by nie zadrżał ci palec. I strzel!
O nie, znowu, no dobra. Już dawno nie strzelałem. O kurde, no właśnie. Za wysoko.
Strzelaj!
No cyk, jak? Patrzcie, nie wychodzi mi nic. O, same pudła. Patrzcie. Jestem wolny jak mucha w gównie. Patrzcie, nic nie trafię. Tylko pięćdziesiątkę straciłem. No a ten to za wysoko był. Ani jednego! Patrz, no, nie, nie, dziękuję.
Chcesz spróbować jeszcze raz?
Do widzenia.
Pudło, wiotki nadgarstek, co?
No, wiotki.
Jeszcze raz, ale tym razem nie jak baba.
Sam żeś jest wiotki. Nie, do widzenia. Z chałupy skorzystałem, pięćdziesiąt taka za to dostałeś. Bujam się stąd. Ten mi tą małpę kiedyś chciał sprzedać, nie?
Eee,
Masz jakieś towary, na które można rzucić okiem?
sól. Łatwopalny olej. Nic tu nie ma, co by mnie interesowało. Pokaż mi jakieś sztuczki, których jeszcze nie znam.
Naucz mnie paru sztuczek.
Jakich sztuczek?
Jak dynamo magicznych, oswojenie małpy. O!
Oswajanie małpy. Pokażesz mi, jak to się robi, prawda?
Nie ma takiej potrzeby. Mogę sprzedać ci małpy, które są już wyszkolone. Nauczyłem je, jak zbierać przedmioty, otwierać drzwi i pociągać za dźwignię. Nauczę cię komend, na które reagują. Tyle ci wystarczy.
To wszystko? Całe to złoto za kilka komend?
Hehe.
Hmm, no cóż, może dorzucę małpę za darmo. Jeśli ją zgubisz, sprzedam ci nową.
Ale dobre, mam małpę. <laughs> Ha, ha, ha. Poznano treser małp. E, kurde, papuga. E, podłych sztuczki.
Chcę nauczyć się częściej korzystać z podłych sztuczek.
Wszystko chyba na to pójdzie.
Myślałeś może, aby przyszyć sobie do rękawów małe woreczki z piaskiem i solą?
Myślisz, że to pomoże?
Dzięki temu nie będziesz musiał grzebać po kieszeniach. Piach i sól będziesz mieć zawsze pod ręką. A twoi przeciwnicy nie zauważą, że masz coś w ręku. Sprytne, co?
W takim razie spróbuję.
A, czy ja wiem? O, stary oszust już jestem. Bora, stary oszust. <laughs> Hehe, dobre. Chyba tak zatytułuję ten odcinek. Eee... A co to z tą papugą? Cwaniactwo.
Słyszałem coś o jakiejś sztuczce z papugą.
Chodzi o posłanie jej w twarz przeciwnikowi, aby odwrócić jego uwagę.
Będę miał papugę i małpę?
Żeby ta sztuczka zadziałała, musisz zachować spokój. Jeśli się zdenerwujesz, ptaki to wyczują i zignorują twoje polecenia.
Wystarczy więc, że zachowam spokój.
Zgadza się.
No i treserem jest treser papug, treser małp. No zajebiście. Cały zwierzyniec przy mnie. A to jeszcze?
Czy możesz mnie nauczyć, jak skuteczniej korzystać z podłych sztuczek?
Musisz popracować nad rzucaniem. Piach ciśnięty z nadgarstka szybko traci impet. Jeśli będziesz ciskać z ramienia, rzut będzie mocniejszy, a piach poleci dalej.
Cwaniactwo. No dobra, więcej chyba tak już nie mam. Kasy. Zaraz to obadam, czekajcie. No, dwieście pięćdziesiąt dziewięć, ale chcę teraz postać. Cwaniactwo na poziomie dziesiątym mam. Jest zajebiście. Nie, anuluj. Na broń biała chcę wydać.
Jeszcze raz broń biała. I chyba jeszcze raz broń biała. Tak jest. Na wudu nie chcę. Biegłości. Broń sieczna trzydzieści pięć, kująca pięćdziesiąt, rzucana czterdzieści. Podłe sztuczki osiemdziesiąt pięć, złodziejstwo na poziomie sto dziesięć. Super. Ale teraz tak, no co z tą papugą i co z tą, co małpą? Gdzie one są? Jak ja mam używać tej papugi i małpy? Gdzie to jest? E, wszystko. Mam papugę i mam małpę. Papuga jest! Hihi! Walka wręcz. No ale jak mam jej używać? Aha! Ona jest zamiast broni, tak? Czekajcie. No nie.
Uważaj z tym!
Aha! Wyciągam i na E używam papugi. Ha, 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 ha. Mam cały zwierzyniec. No dobra, a małpa? Pewnie w taki sam sposób. Gdzie jest mój pistolet? Oddawać mój pistolet, kurwa jego mać. Który ja to miałem? Ten. Dobra, no i gdzie jest małpa? Widzicie gdzieś małpę? Bo ja nie. Jest małpa! No i co z tą małpą? O, ja se chodzę małpą! To dobre, dobre! <laughs> Dobra, powrót do postaci. No tak, mogę sobie chodzić małpą. Zajebiście. Zawsze całe życie o tym marzyłem.
Mam na ciebie oko.
Nie widzisz, że jestem kurwa zajęty?
Nie. Ja tylko na chwilę i już schodzę. Na dół. Jafar za mną. No i dobra. I teraz tu będzie najważniejszy, pewnie wejdę do tawerny. Dobra, ale co będzie w tawernie, przekonamy się już w kolejnym odcinku. W tym odcinku, bardziej przypominając prawo dżungli i zoo, <laughs> byłoby na tyle. Jeśli wam się odcinek podobał, standardowo łapa w górę. Nie zapominajcie również o jakimś swoim komentarzu, który jest cholernie motywujący. A jeśli nie jesteś jeszcze debeściakiem, subskrybuj mój kanał, lajkuj fanpage na Facebooku, będziesz na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami. Trzymajcie się cieplutko, na razie, pa pa.